Cześć! W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się kombajnowi od marki John Deere. Jest to maszyna o oznaczeniu modelowym T550. Na samym początku wspomnę o tym, że w tym roku została zaprezentowana nowa, odświeżona seria T5 oraz T6 kombajnów od marki John Deere, a dzisiejsza prezentacja będzie dotyczyć tej serii nieco wcześniejszej, czyli egzemplarzy kombajnów, które były produkowane do momentu wypuszczenia właśnie tej odświeżonej serii. Różnic jest trochę pomiędzy tymi seriami, nie są może to jakieś bardzo wielkie różnice. W głównej mierze zmienia się tam kabina oraz mamy więcej modeli o różnych oznaczeniach. Jest oczywiście tych zmian jeszcze kilka, ale o tym wszystkim mam nadzieję, że opowiemy sobie przy pełnej prezentacji kombajnu z tej nowej serii. A ten film będzie bazował na modelu T550, czyli na tej wcześniejszej serii. Dzisiaj jesteśmy w Woli Piaseckiej, niedaleko Lublina, w jednym z oddziałów firmy Wanicki Agro, dealera m.in. ciągników, kombajnów czy innych maszyn od marki John Deere. Mój głos dzisiaj trochę nie domaga, ale mam nadzieję, że uda mi się jeszcze zrealizować prezentację tego właśnie kombajnu. Także serdecznie zapraszam na pełną, szczegółową prezentację tej właśnie maszyny. Na samym początku powiemy sobie kilka słów o wyglądzie tej maszyny. Oczywiście kolorystyka zielona plus żółte felgi, czyli standardowy kolor, jeżeli chodzi o markę John Deere. Mamy boczne osłony zaprojektowane w ciekawy sposób. Nie sięgają one tutaj aż do samego spodu, tylko są pociągnięte, tak można powiedzieć, że nieco dalej. Jest kilka naklejek w kolorze żółtym, które fajnie kontrastują właśnie z tym zielonym kolorem. Mamy kabinę z mocno zaokrągloną szybą na przodzie. Wycieraczka również pokrywa całkiem dużą powierzchnię kabiny, więc widoczność powinna być tutaj naprawdę dobra. Mamy schowane lampy w takich maskownicach tutaj w dolnej części. Na górze mamy dwa światła ostrzegawcze. W skład serii T5 oraz T6 wchodzą cztery modele o oznaczeniach T550, T560, T660 oraz T670. Skupiamy się w dzisiejszym odcinku, jak już to powiedziałem na wstępie, na tej serii kombajnów T5 oraz T6, które już są obecne jakiś czas na rynku. Ta nowsza seria, która została zaprezentowana w tym roku, w 2024, Posiada w swojej gamie zdecydowaną większą ilość różnych modeli o różnych oznaczeniach, ale żeby tego nie mieszać, my skupiamy się na tej wcześniejszej serii. Dzisiaj prezentowany kombajn o oznaczeniu T550 jest tym podstawowym, pierwszym kombajnem dostępnym z całej tej serii i on jako jedyny wyposażony jest w silnik o mniejszej pojemności. Jest to jednostka sześciocylindrowa 6,8 litra. Kombajny kolejne, czyli T560 oraz T660 i T670 posiadają już silnik 9-litrowy, również sześciocylindrowy, produkowany przez markę John Deere, a generowana moc przez ten silnik dla zasilania tego właśnie kombajnu to 305 koni mechanicznych mocy. Im ta wersja kombajnu jest większa, tym tej mocy i momentu obrotowego oczywiście będzie jeszcze więcej. Pomiędzy kombajnami z serii T5 i T6 zachodzą pewne różnice. Konstrukcyjnie są to całkiem podobne do siebie maszyny, ale mamy na przykład w serii T5 3 łańcuchy podajnika, mamy 5 wytrząsaczy oraz ten słabszy silnik w tym podstawowym modelu. Różnic jest jeszcze oczywiście kilka, ale to są, można powiedzieć, takie główne wyróżniki. A seria T6 posiada 6 wytrząsaczy, dodatkowy łańcuch podajnika, taki mocniejszy. Ogólnie taki kombajn serii T6 jest również nieco większy, nieco cięższy. Fizycznie jest też nieco szerszy, no bo mamy ten jeszcze szósty wytrząsacz, więc jest takich dodatkowych różnic jeszcze kilka. Kombajny z serii T5 oraz T6 występują również w wersji na gąsienicach. My mamy dzisiaj taką bardziej standardową, klasyczną, zdecydowanie bardziej spotykaną wersję na kołach, ale wersje na gąsienicach również są często spotykane. Są to gąsienice, które zdecydowanie zmniejszają nacisk na podłoże. Mogą być one oferowane w różnych szerokościach, w zależności od tego, na przykład jak podmokłe tereny mamy. Myślę, że takie gąsienice są dobrą opcją na przykład do zbioru kukurydzy, gdzie odbywa się on często właśnie późną jesienią, gdzie jest już nieco bardziej mokro. Są też dostępne wersje z kołami bliźniaczymi na przodzie, więc też można się na coś takiego zdecydować. Jeszcze mamy kolejne takie wersje przeznaczone do zastosowań na różnych pochyłościach na terenach bardziej górskich. Jest to wersja standardowa, która już w standardzie posiada w pewnym stopniu kompensowanie tych nachyleń poprzecznych. Kolejna wersja ma już zwiększony ten maksymalny kąt nachylenia do 14%, a jeszcze kolejna wersja, tak zwana Hillside, może kompensować nachylenia poprzeczne w jeszcze większym stopniu. Ta wersja Hillside dodatkowo wyposażona jest w takie autopoziomowanie całej maszyny za pomocą siłowników hydraulicznych. Jest to o tyle dobre rozwiązanie, że wtedy maszyna pomimo pracy na zboczach jest utrzymywana cały czas w jednej linii, przez co na przykład zbiornik na ziarno również jest w tym pewnym ułożeniu w jednej linii, przez co nie ma konieczności wcześniejszego wysypywania ziarna, z obawy na przykład na wysypywanie się ziarna, gdy zbiornik by był mocno nachylony, więc to też jest taka kwestia, myślę, warta odnotowania i na pewno może się przydać podczas pracy właśnie na różnych zboczach czy pagórkowatych terenach. Masa takiego kombajnu przekracza już 15 tysięcy kilogramów, a w zależności od wybranej wersji takiej maszyny te wartości, jeżeli mówimy o masie kombajnu, będą się różnić. Modele z serii T6 będą oczywiście nieco cięższe. Dokładniejsze wymiary takiej maszyny wyświetlają się również na ekranie w formie takiej tabeli, m.in. długość, szerokość czy właśnie wysokość takiej maszyny. Teraz przeskakujemy sobie na przód tego kombajnu. Mamy tutaj przenośnik wyposażony w 3 łańcuchy. Wersja T6 będzie miała 4 łańcuchy. Podajnik pochyły, tak zwana gardziel. Ten osprzęt wyposażony jest również w rewers mechaniczny o dosyć dużej mocy, więc w przypadku zapchania podajnika pochyłego nie będzie większych problemów z tym, aby wycofać tą zbitą masę, rozluźnić ją i będzie można ponownie wciągnąć ją w dalszej części kombajnu do dalszego omłotu. Z lewej, jak i z prawej strony kombajnu mamy miejsca, do których podczepiamy wały napędowe do podzespołów zespołu żniwnego, a do gniazd hydraulicznych mamy szybko złącze, więc jednym ruchem ręki można wpiąć dużą ilość węży. Jest ono zamocowane w tym miejscu. Jak już przy samych zespołach żniwnych jesteśmy, to zaczniemy sobie od tego, że są one dostępne w różnych wersjach i w różnych szerokościach. Mamy do dyspozycji takie bardziej standardowe headery, również oczywiście o różnych szerokościach i header taki może być szybko przezbrojony do zbioru rzepaku. Kolejny header to przystawka dostępna z taką opcją bądź funkcją aktywnego przepływu masy z kłosami skierowanymi do przodu. Jest to przystawka zdecydowanie polecana do zbioru upraw dosyć niskich, takich delikatniejszych. Następnie mamy kolejną przystawkę ze stołem regulowanym nawet do 1200 mm. Są również headery z przenośnikami taśmowymi zamiast takich standardowych ślimakowych oraz mamy do dyspozycji również przystawki o różnej liczbie zębów do zbioru kukurydzy, więc mamy cały przekrój różnych przystawek do zbioru różnych upraw. Można sobie dostosowywać taką maszynę jak najbardziej. Kwestię headerów mamy już zamkniętą, więc przechodzimy sobie teraz do systemu omłotu w tym kombajnie. Zaczniemy sobie od głównego bębna młócącego. Jego średnica to 660 mm. Szerokość takiego bębna będzie się różnić w zależności od tego, czy kombajn jest wyposażony w 5 czy 6 wytrząsaczy. Jeżeli mamy 6 wytrząsaczy, maszyna jest wtedy szersza, no i siłą rzeczy ten bęben również musi być nieco szerszy.
Bęben może pracować w różnych zakresach prędkości. Taki standardowy zakres to 470 do 950 obrotów na minutę. Można zdecydować się również na drugą wersję z takim reduktorem. Wtedy zakres prędkości możemy sobie również zredukować i będzie się on wahał od 250 do 470. I wtedy zostaje nam również ten wyższy zakres, więc jeżeli ktoś posiada jakieś uprawy takie delikatniejsze, gdzie ten omłot musi być łagodniejszy, to można zdecydować się również na taki reduktor. Bęben mucący wyposażony jest w 10 cepów, a kąt opasania klepiska wynosi 124 stopnie. Klepisko jest wyposażone również w wymienne elementy. Można sobie różne segmenty tego klepiska wymieniać i w szybki sposób dostosowywać maszynę do zbioru różnych upraw. Jest to ciekawe rozwiązanie. W prosty sposób można niektóre elementy klepiska wymienić i przezbroić maszynę do zbioru na przykład jakichś roślin drobnoziarnistych. Z głównego bębna mucącego materiał podawany jest dalej na separator, który ma średnicę 800 mm. Również może pracować w dwóch zakresach prędkości. Materiał jest podawany na ten separator nie dołem, tak jak w bębnie mucącym, tylko przechodzi on do góry i jest podawany jakby na górę tego separatora. Oczywiście w tym procesie wspomaga jeszcze odrzutnik. Separator jest wyposażony również w swoje klepisko, a po wyjściu z separatora materiał poprzez odrzutnik podawany jest na wytrząsacze. Odrzutnik ma średnicę 400 mm, a jego prędkość zależna jest od prędkości separatora. Mamy tutaj 5 wytrząsaczy lub 6 w serii T6. Wytrząsacze podają materiał dalej. Po przejściu materiału przez wytrząsacze wstępnie omłócone ziarna zostają podawane dalej za pomocą podajników ślimakowych. Jest ich 6. Jest to ciekawe rozwiązanie, ponieważ sprzyja ono pracy właśnie na różnych pagórkach. Ten materiał za pomocą tych podajników ślimakowych jest równomiernie podawany na dalsze etapy obróbki, czyli na sita. Materiał przed podaniem na sita jest już wstępnie oczyszczany, więc też to powinno przekładać się na lepszą wydajność takiej maszyny. Mamy również tutaj dostępne różne sita, a same sita posiadają kilka zakresów regulacji. Są wyposażone również w takie klapki, które będą powodować to, że podczas pracy na pochyłościach ten materiał nie będzie nam gdzieś uciekał, tylko będzie równomiernie rozkładany, więc przydatna opcja właśnie do pracy na różnych pochyłościach na terenach pagórkowatych. Do oddzielania ziarna od zanieczyszczeń służy nam wentylator, który może pracować w zakresie prędkości od 550 do 1350 obrotów na minutę. Możemy zdecydować się również na dodatkowy reduktor tych prędkości wentylatora, jeżeli byśmy chcieli zbierać jakieś rośliny drobnonasienne, nieco lżejsze i nie ma takiej konieczności stosowania aż takich dużych podmuchów powietrza. Jak już to wspomniałem, materiał jest oczyszczany poprzez wentylator i sita, a ewentualne niedomłoty są podawane z powrotem ponownie na główny bęben mucący. Pojemność zbiornika na ziarno w modelu T550 wynosi 8000 bądź 10 000 litrów w zależności od wersji. W większych kombajnach ta pojemność zbiornika będzie większa.
Prędkość wyładunku z taką szczytową, maksymalną prędkością wynosi 125 litrów na sekundę, a dodatkowo taka rura wyładowcza może być doposażona również w ruchomą końcówkę rury oraz może być ona składana. Głównie mówimy tutaj o modelach wyposażonych w długą rurę wyładowczą. Mamy tutaj również całkiem ciekawy system poprawiający, można powiedzieć, że szybkość oraz logistykę podczas wyładunku. System działa na takiej zasadzie, że operator, podjeżdżając pod kombajn, może pozostawić maszynę do władania operatorowi kombajnu. Wtedy operator kombajnu w pewnym sensie może sterować ciągnikiem, czyli regulować jego prędkość oraz obroty kołem kierownicy i wtedy taki traktor podąża za kombajnem i operator kombajnu może wysypywać ziarno w taki sposób, aby równomiernie rozprowadzać je po przyczepie. Operator ciągnika jest wtedy odciążony od tego zadania. Po zapełnieniu przyczepy operator ciągnika może odjechać dalej poprzez na przykład skręcenie kierownicy. Myślę, że jest to całkiem ciekawy system, a operator ciągnika jest wtedy odciążony od takiego szczegółowego, precyzyjnego podążania za maszyną. Dodatkowo operatorzy mogą mieć podgląd również na to, jaki jest stan zapełnienia zbiornika, na przykład jednego bądź kilku kombajnów, jeżeli porusza się ich kilka sztuk po polu. I wtedy można sobie zaplanować logistycznie to, który kombajn powinien być rozładowany jako pierwszy, pod którą maszynę podjechać w pierwszej kolejności z przyczepą. Więc też przydatna opcja, szczególnie w planowaniu logistyki, tak aby nie było przestojów, tylko ten zbiór przepływał jak najszybciej. No bo wiadomo, żniwa to zmienna pogoda, więc różnie z tym może bywać. Rozdrabniacz słomy dostępny jest w dwóch wersjach, takiej standardowej oraz o wysokim stopniu rozdrabniania. Łopatki, które mamy tutaj umieszczone nieco niżej, również mogą być sterowane, przez co będziemy regulować szerokość rozrzutu resztek pożniwnych. Dodatkowo możemy zdecydować się również na opcjonalny na przykład rozrzutnik plew, jeżeli jest taka potrzeba, więc też można sobie pod tym względem taką maszynę dostosować. Teraz otworzymy sobie boczną osłonę, zobaczymy, jakie mamy tutaj podzespoły po uchyleniu tej osłony. Naszym oczom ukazuje się kilka łańcuchów, tak samo mamy dużą ilość kół pasowych. Tutaj w przedniej części, jak i w tej części jest jeden z podajników. W tym miejscu mamy dodatkowe schowki. Tutaj taki mniejszy. Oraz tutaj możemy sobie otworzyć jeszcze taką dużą skrzynkę, też na jakieś na przykład narzędzia. Więc tak to się tutaj nam prezentuje. Tutaj mamy włącznik dodatkowego światła roboczego, a w tym miejscu mamy narysowany kombajn wraz z różnymi punktami, które należy przesmarować co jakiś czas. Są tutaj również podpisane różne godziny. Większość punktów, z tego co tutaj widzę, wymaga konserwacji co około 400 godzin. Jest kilka punktów co 10, co 50 godzin, które pewnie trzeba będzie obsługiwać codziennie czy co kilka dni, ale zdecydowana większość jest w tych większych interwałach.
Mamy również poprowadzone dodatkowe węże do spuszczania na przykład przepracowanego oleju silnikowego, więc podczas konserwacji też to już będzie jakieś ułatwienie. W tylnej części tego kombajnu mamy wspomniany wcześniej rozdrabniacz słomy. Tutaj mamy widoczny rozrzutnik plew. Ta osłona w tym miejscu jest otwierana. Tutaj mamy taki uchwyt. Po uchyleniu osłony rozkłada nam się taki dodatkowy stopień, taka podłoga, przez co możemy dostać się w prostszy sposób do dodatkowych elementów tego kombajnu. Też takie przydatne rozwiązanie. Oraz naszym oczom ukazuje się również zbiornik paliwa. Jego pojemność to 800 litrów. Tą część osłony sobie już zamkniemy. A jeszcze mamy tutaj drugą część, którą również możemy sobie otworzyć. Tutaj jest już zdecydowanie mniej widocznych elementów. Jest m.in. widoczny podajnik ziarnowy, który podaje omłócone ziarno wprost do zbiornika. Mamy również widoczne kilka kół pasowych oraz kilka pasów napędowych, czy dodatkowy osprzęt. Oraz w tym miejscu jest druga naklejka, która również podpowiada nam, co ile godzin powinniśmy dokonać konserwacji kombajnu. Też duża ilość punktów smarnych jest wyznaczona co 400 czy 250 godzin. Jest tylko kilka miejsc, które wymagają uwagi nieco częściej. Tu z tego co widzę bodajże 2 czy 3 wymagają smarowania co 10 godzin. Jesteśmy bardziej w tylnej części tego kombajnu. Schodki sobie przed chwilą rozłożyłem i swoją drogą bardzo ciekawie to tutaj działa. Może teraz jedną ręką je składam, może będzie widać, ale bardzo lekko można je tutaj rozłożyć. O, więc tak to się prezentuje. Może tak jeszcze do tyłu kawałek przejdę. Zaraz wejdę na górę i zobaczymy sobie, jak wyglądają wszystkie wlewy paliwa, płynu AdBlue czy sam silnik i filtr powietrza. Ok, jestem już na górze. Duży filtr powietrza mamy w tym miejscu. Kilka klamer służące do odpinania tego właśnie filtra. Tutaj jak otwieraliśmy sobie tą osłonę, to mieliśmy bardzo dobry dostęp do tej osłony chłodnicy, która blokuje jakieś właśnie większe zanieczyszczenia. Tutaj mamy wlew paliwa oraz wlew płynu AdBlue. Tutaj jest osłona, którą można otworzyć, tylko teraz chyba nie mam klucza. Nie wiem, czy mi się to uda zrobić, ale po jej uniesieniu mamy dobry dostęp na wytrząsacze od góry. Jest to bardzo często w kombajnach właśnie spotykane, że mamy wgląd na wytrząsacze z górnej części. Tutaj jest zabudowany układ wydechowy.
Przejdziemy sobie jeszcze kawałek dalej. No i jest jednostka napędowa. Silnik sześciocylindrowy. Nie widać go może za bardzo, ale jest on dosyć mocno zabudowany. Jedynie z takich ważnych elementów no to zestaw filtrów w tym miejscu, wlew oleju oraz miernik do sprawdzania poziomu oleju w silniku. No i tam jeszcze jest oczywiście cały zbiornik, w tym momencie złożony. Duża ilość różnych osłon. Tu mamy jeszcze taką barierkę dodatkową. Więc tak to nam się tutaj z góry prezentuje. Ogólnie jest to dosyć przemyślane. Tutaj można się przemieszczać bez większych problemów. I schodki od góry też wyglądają w ten sposób. Więc tak ta maszyna wygląda właśnie od góry. Znajdujemy się już w kabinie tego kombajnu i zaczniemy sobie od przestronności czy ilości miejsca. Na szerokość mogę całkowicie rozłożyć ręce, więc tego miejsca jest tutaj naprawdę dużo. Na wysokość mam jeszcze taki zapas miejsca. Mój wzrost to 174 cm. Jest tutaj całkowicie płaska podłoga. Materiały są w kolorach jasnych. Podsufitka jest w jasnym kolorze, dosyć miękka. Podłokietnik czy te elementy widoczne bardziej mojej z prawej strony, czy tutaj na tyle, również są w jasnych kolorach. Jedynie wśród tych barw wyróżnia się ten kontrastowy joystick w kolorze pomarańczowym. Kierownica tego kombajnu posiada regulację w trzech płaszczyznach. Mamy blokadę nożną do regulacji kierownicy w tej płaszczyźnie. Odkręcamy sobie tą część i możemy regulować kierownicę na wysokość w naprawdę dużym zakresie. Oraz jest jeszcze jedna dźwignia w tym miejscu, również do regulacji kierownicy w ten sposób. Kierownica posiada wykończenie skórzane. Do tego mamy dźwignię wielofunkcyjną, która służy do obsługi świateł, sygnału dźwiękowego czy wycieraczek tego właśnie kombajnu. Mamy również na wyposażeniu m.in. fotel pasażera oraz jeżeli chodzi o główny fotel operatora, to występuje on w kilku wersjach, w różnych wykończeniach, może być tu nawet fotel skórzany, do tego wentylowany oraz ogrzewany. Oczywiście jest tutaj cały szereg tych różnych regulacji, jak przesunięcie do przodu, do tyłu, regulacja kąta oparcia. To wszystko jest oczywiście dostępne. Na wyposażeniu tego kombajnu posiadamy przekładnię, która wyposażona jest w trzy biegi. Jest dźwignia w tym miejscu. Z tego miejsca wybieramy sobie właśnie trzy biegi. Na wyposażeniu kombajnu może być również przekładnia bezstopniowa jako opcja dostępna w niektórych wersjach kombajnu. Oprócz samych trzech biegów głównych możemy również regulować prędkość poprzez wychylenie tego joysticka do przodu bądź do tyłu. Takie standardowe dosyć rozwiązanie. I omawiając może cały ten joystick, to zaczniemy sobie od takich przycisków funkcyjnych. Jest to awaryjne wyłączanie zespołu, automatyczne prowadzenie. Te przyciski liczbowe służą m.in. do ponownego uruchamiania systemu żniwnego. Ten przycisk służy do rozkładania bądź składania rury wyładowczej, wyładunek ziarna.
Ten przycisk służy do ręcznego podnoszenia, opuszczania przyrządu żniwnego oraz regulacja przyrządu roboczego na boki, czyli te wychylenia poprzeczne, oraz ten przycisk do przodu, do tyłu, lewo, prawo służy do regulacji motowideł, czyli podnoszenie, opuszczanie oraz ich wysuwanie bądź wsuwanie. Dwa żółte włączniki to włącznik przyrządu żniwnego oraz włącznik całego systemu omłotu, czyli m.in. młocarni. Trzy przyciski pomarańczowe m.in. do obrotów silnika. Tymi pokrętłami regulujemy sobie m.in. wysokość przyrządu żniwnego. Tutaj mamy przycisk do takiego trybu transportowego oraz przycisk do szybkiego składania bądź rozkładania rury wyładowczej oraz zbiornika na ziarno na przykład. Ten panel widoczny w tym miejscu również posiada różne funkcje. Z jego poziomu regulujemy sobie m.in. parametry całego omłotu, czyli m.in. prędkość bębna młócącego, prędkość wentylatora. Możemy również regulować sobie tutaj sita tego kombajnu, więc z tych właśnie przycisków możemy korzystać do regulacji różnych parametrów, jeżeli chodzi o omłot tym właśnie kombajnem. Te przyciski zielone oraz te oznaczone różnymi literami służą do obsługi m.in. tego wyświetlacza zintegrowanego wraz z podłokietnikiem. Tu jest jeszcze takie pokrętło właśnie do obsługi tego wyświetlacza. Jest panel do obsługi nawiewów klimatyzacji, m.in. regulacja siły nadmuchu, regulacja temperatury, nawiew na szybę czy włączanie oraz wyłączanie klimatyzacji. Tutaj mały panel do obsługi multimediów. W górnej części kabiny w tym miejscu mamy radio oraz dwa głośniki z lewej oraz z prawej strony, a także w górnej części kabiny mamy porozmieszczane różne kratki nawiewów. Tutaj po mojej prawej stronie mamy taki naprawdę głęboki uchwyt na przykład na kubek bądź butelkę wody. Tutaj na dole również mamy dodatkowe takie zagłębienia, schowki na butelki wody. Tutaj też mamy pod spodem pustą przestrzeń na dodatkowe jeszcze jakieś przedmioty. Tak samo tutaj są zagłębienia, więc tych schowków jest tutaj naprawdę dużo. Tak samo tutaj po mojej lewej stronie również jest dużo wolnej przestrzeni. Tutaj również kolejny uchwyt na kubek na przykład i za mną jest jeszcze jeden schowek całkiem pojemny i tutaj jest jeszcze otwierany schowek, więc tych schowków, tych różnych miejsc, gdzie można coś odłożyć, jest tutaj naprawdę dużo. A kabina, jak już sobie to powiedzieliśmy, jest przestronna, więc z tym miejscem podczas pracy to myślę, że tu nie powinno być większych problemów. Tutaj jeszcze mamy taką szybę, przez którą możemy sobie zaglądnąć do między innymi zbiornika na ziarno. Do omówienia zostały nam jeszcze dwa wyświetlacze, jeden na prawym słupku kabiny, drugi ten zintegrowany z podłokietnikiem. Zacznijmy sobie od tego wyświetlacza na słupku. Na górze mamy takie wskaźniki pokazujące nam aktualną temperaturę cieczy chłodzącej, czy ilość paliwa w zbiorniku i stan płynu AdBlue. Poniżej jest wskaźnik pokazujący nam obroty silnika, prędkość kombajnu. Poniżej mamy jeszcze dodatkowe wskazania odnoszące się bardziej do całego systemu omłotu. Teraz przejdziemy sobie do tego wyświetlacza zintegrowanego wraz z podłokietnikiem.
Jest on kolorowy, jest bardzo responsywny, wszystko tutaj naprawdę tak szybko działa. Nie ma on może zbyt dużej rozdzielczości, ale tutaj głównie bardziej chodzi o tą prostotę i tą szybkość działania. Nie będę się może jakoś bardzo zagłębiał w te funkcje tutaj, tak może na szybko tylko sobie zobaczyliśmy, jak to się prezentuje i jakie potencjalnie funkcje możemy tutaj wywoływać. Nie miałem zbyt dużej styczności z takim wyświetlaczem, a w szczególności jeszcze w takim ujęciu praktycznym podczas pracy tym kombajnem, więc nie będę się jakoś tutaj może za bardzo wymądrzał, bo po prostu musiałbym w praktyce trochę zobaczyć, jak to wszystko by mogło funkcjonować, ale chociaż myślę, że w pewnym stopniu sobie zobaczyliśmy, jak to wszystko tutaj wygląda. Wyświetlacz jest dobrze czytelny. Myślę, że bez problemu nawet w taką słoneczną pogodę będzie można odczytywać pojawiające się tu komunikaty. I wyświetlacz ten można jeszcze regulować w całkiem dużym zakresie, więc to też jak najbardziej na plus. Na przykład można go skręcić całkowicie w tę stronę, bądź tutaj, tak jak jest nam wygodnie. No i wyświetlacz jest obsługiwany oczywiście dotykowo, a także za pomocą tego pokrętła i tych przycisków funkcyjnych możemy sobie ten wyświetlacz również obsługiwać. Kombajn może być wyposażony m.in. w automatyczne prowadzenie, czyli w nawigację. Do tego możemy mieć pomiar wilgotności ziarna. Do tego kombajn może być wyposażony w system, który będzie automatycznie dobierał parametry pracy, tak aby jak najlepiej i jak najwydajniej wykorzystywać taki kombajn. Oczywiście możemy mieć do dyspozycji dużą ilość różnych świateł roboczych. Tak samo możemy obsługiwać dużą ilość funkcji za pomocą tego wyświetlacza, więc jak najbardziej taki kombajn może być dostosowany do tych nowoczesnych systemów, w szczególności jeżeli mówimy na przykład o tym rolnictwie precyzyjnym. Nadal jestem w kabinie tego kombajnu. Z perspektywy operatora to wygląda to w ten sposób. O, tu jeszcze sobie zobaczymy z tej strony. Na górze tak to wygląda. No tego miejsca to tutaj jest naprawdę dużo. Tak spróbujemy sobie uruchomić silnik tego kombajnu. Mam tutaj już pozycję zapłonu. O, i silnik mamy już uruchomiony. No i naprawdę w kabinie nadal jest bardzo cicho. Więc tak brzmi ta maszyna, jeżeli jesteśmy w kabinie. No głośność jest naprawdę na niskim poziomie. Oczywiście jak włączymy te wszystkie podzespoły, to będzie zdecydowanie głośniej, ale na ten moment tak to wygląda. Jeszcze sobie uchylimy zaraz drzwi. Tak z poziomu tych schodków posłuchamy sobie pracy tego silnika. Więc tak brzmi ta maszyna. Tak to nam się tutaj prezentuje.
Naprawdę poziom głośności nie jest na wysokim poziomie. Kombajny John Deere z serii T5 oraz T6 to najmniejsze maszyny dostępne w gamie kombajnów od marki John Deere. Warto też wspomnieć o tym, że w dzisiejszym odcinku mamy do czynienia z tą już obecną, wcześniejszą generacją kombajnów. Premierę w tym roku, czyli 2024, miała kolejna generacja kombajnów. Myślę, że uda się też o niej zrealizować film. Jest tam kilka zmian. Dzisiaj prezentowany kombajn jest właśnie tą wcześniejszą generacją, tą jeszcze dostępną obecnie. I myślę, że powinien dobrze sprawdzać się w roli kombajnu takiego uniwersalnego, nawet dla nieco bardziej wymagających rolników. Mamy tutaj maszyny mniejsze i nieco większe, więc powinno to sprostać oczekiwaniom. Na koniec chciałbym podziękować firmie Wanicki Agro za użyczenie tego kombajnu do nagrania tej prezentacji. Linki do mediów społecznościowych, strony internetowej znajdziecie w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że udało Wam się dowiedzieć czegoś ciekawego na temat tego kombajnu. Zachęcam również do sprawdzenia innych maszyn od marki John Deere. Są prezentacje m.in. ciągników na tym kanale, można sobie na to rzucić okiem. Są również dostępne i inne prezentacje różnych maszyn, różnych ciągników o różnych przedziałach mocy. Również zachęcam do oglądnięcia tych filmów. Ten materiał dobiega już do końca, także mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Także do zobaczenia. Cześć!